Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Na liczne zapytania moich drogich i wspaniałych widzów prezentuję Wam dzisiaj kolejną serię, która mówi, gdzie chowano kiedyś skarby, cenne przedmioty, biżuterię w starych zegarach. Mamy tutaj Empira Francuza. Często się zastanawiacie, gdzie są skarby w takich zegarach. Zegar chodzi. Zaraz Wam pokażę nawet cały mechanizm. I teraz tak. Musicie zawsze popatrzeć, czy tutaj nie ma jakichś zwitków papierów, czy dokumentów, czy to nie tylko dokumentów, ale często tam były chowane pieniądze i musicie się dobrze wpatrzeć, gdzie jest jakiś rulonik banknotu. Drugim takim elementem, który zawsze, prawie zawsze chowano w gabinetach, nie gabinetach, to były miejsca, widzicie, tutaj nawet zegar zaczął pykać, to celowo teraz chyba ktoś powie. Odkręcacie ten element, czyli dzwonek słynny, i tutaj się często, jeżeli dzwonek w ogóle wydaje się Wam, że jest cicho, tu też często wkładano różne zawiniątka i przyklejano najczęściej na lak. Także musicie sobie zadać sobie trochę czas, chwilę takiego mini trudu, odkręcić i zobaczyć, a nuż będziecie po tym filmie bogatsi o kilkaset, kilka tysięcy nawet dolarów czy funtów, szterlingów. A pamiętajcie też, że stare banknoty mogą być więcej warte od współczesnych. I tak jak mówię, tu w tych wszystkich zakamarkach mieściło się bardzo dużo różnych rzeczy. Postarajcie się też delikatnie zobaczyć, co jest pod figurami, pod spodem zegara, bo w zegarach starych zawsze było bardzo dużo różnych rzeczy. Jeśli macie jakieś pytania co do szukania skarbów, to pamiętajcie, że u babci czy u dziadka zawsze można dużo ciekawostek znaleźć. Pozdrowienia serdeczności. Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Mówił do Was StarTV. Życzę wszystkim pięknych znalezisk. Siema.